Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Jaskiniatrolla.pl. Sklep internetowy, w którym kupicie m.in. właśnie figurki i inne rzeczy z Warhammera. A używając kodu Wojtek czyta, dostaniecie spektakularne 0% rabatu, ale dzięki temu kodowi procent z Waszych zamówień pójdzie na sponsorowanie następnych odcinków przez jaskiniatrolla.pl. Cześć, witajcie. Jestem Wojtek. 18 marca 2022 roku był ostatni odcinek o ultramarynarzach. A dzisiaj mamy. <laughs> dzisiaj mamy który, e, żeby szybko spojrzeć. Kurde, nie wiem nawet, który dzisiaj jest. O, 13 marca, proszę bardzo. Tak więc prawie rok czasu nie było nic o ultramarynarzach. Ultramarins, a, a ponieważ panowie na górze malują i robi ich maszynki robią brz, no to, to mogę coś wam nagrać, bo do audiobooka to się nie nadaje. Tak więc mamy <laughs> kolejną część, czyli jak wygląda królestwo Ultramaru? Posłuchajcie. Jednym z aspektów Legionu Ultramarins, który przetrwał drugą fundację, była bliska relacja między kosmicznymi Marines a populacją zamieszkującą światy Ultramaru. W czasie Wielkiej Krucjaty planety takie jak Makrak zaopatrywały Ultramarins w młodych, zdrowych rekrutów, surowce, ekwipunek wojenny i okręty kosmiczne. Choć rekrutowanie nowych Astartes z wielu planet Ultramaru przestało być koniecznością wraz z nadejściem drugiej fundacji, Ultramarins nie odrzucili swoich dawnych tradycji. Po dziś dzień ultramarins rekrytu, rekrutują z wielu planet położonych w pobliżu Makrak, zgodnie z tradycją nazywając ten region przestrzeni ultramarem i odwołując się tym samym do starożytnego, gwiezdnego imperium robuta Guillimana. Ultramar jest unikatowy na tle wszystkich regionów przestrzeni strzeżonych przez kosmicznych Marines, podczas gdy inne zakony zazwyczaj ograniczają się do zarządzania jedną planetą, asteroidą, flotą lub fortecą orbitalną, ultramarins... Zarządzają sporym kawałkiem galaktyki. Przed wybuchem herezji Horusa królestwo Ultramaru składało się z ponad 500 zamieszkanych przez ludzi planet, które powszechnie nazywano 500 światami Ultramaru, czy też, co do pewnego stopnia jest herezją, nowym imperium. 500 światów również dzieliło się na kolejne, mniejsze włości. Największymi mogło się oczywiście pochwalić makrak, w którego region administracyjny wchodziły zamieszkane planety Saramand, Konor, Okluda oraz Iax, różniące się liczbą mieszkańców, klimatem, siłą produkcyjną, etc. Przed inwazją niosących słowo na Kalt w czasie herezji Horusa, na szczytach władz administracyjnych Królestwa Ultramaru miały być prowadzone rozmowy na temat namaszczenia Kalt na stolicę własnego regionu. Przemawiała za tym zdolność produkcyjna planety, rywalizująca z przemysłem samego Makrak. Poszczególnym regionom Ultramaru zarządzali tetrarchowie, czyli kapitanowie oraz mistrzowie zakonów ultramarins, wybrani do pełnienia tej roli przez samego Robuta Guillimana. Pierwszą decyzją każdego tetrarchy musiało być wybranie gubernatora militarnego swojego regionu oraz tak zwanego czempiona imperatora. Następnie musiał wybrać astartes mających wejść w skład jego gwardii honorowej. Po herezji, kiedy Legiony Kosmicznych Marines zostały podzielone na zakony, 500 światów ultramaru zostało podzielonych i oddanych pod opiekę licznych zakonów sukcesorskich ultramarins. Zakon Ultramarins utrzymał kontrolę nad oryginalnym sercem Ultramaru, składającym się z 13 układów gwiezdnych. W każdym z nich się pla... Zami... znajdują się zamieszkałe planety, którymi zarządzają władze lojalne wobec Zakonu. Wszystkie planety, które niegdyś wchodziły w skład królestwa Ultramaru, łączy wspólne dziedzictwo kulturowe z samym Makrak, w związku z czym niczym dziwnym nie jest podobny styl architektoniczny, podobne ustroje polityczne i tradycje zamieszkujących te planety ludzi. Po upadku Herezji Horusa wszystkie planety Ultramaru znacznie się rozwinęły dzięki reformom wprowadzonym przez Robuta Guillimana. Mieszkańcy dawnych 500 światów, po dziś dzień wychowują swoje dzieci w duchu starożytnych tradycji pielęgnowanych przez dawny Legion Ultramarins, dyscypliny, produktywności i lojalności. W związku z tym, Ultramar po dziś dzień jest bogatym, gwiezdnym imperium wewnątrz imperium ludzkości, które w swojej długiej historii nigdy nie zaznało wielu niepokojów społecznych czy też rebelii. Na tle ogarniętej niemal nieustanną wojną galaktyki jest to dość unikatowe. Populacje tych światów żyją w wielkich miastach, otoczonych szerokimi polami przeznaczonymi pod uprawę. W przypadku miast położonych na wybrzeżu mórz i oceanów, zazwyczaj stoją one w pobliżu wielkich łowisk ryb. Każda z planet Ultramaru jest samowystarczalna w kwestii zdobywania pożywienia i wydobywania surowców potrzebnych ich mieszkańcom do przetrwania. Co więcej, wiele z planet Ultramaru specjalizuje się w konkretnych gałęziach przemysłu, przez co handel między nimi jest bardzo aktywny. Każda z planet w tym regionie jest odpowiednio zbalansowana nie tylko jako społeczeństwo, ale i jako ekosystem. Choć Ultramar składa się głównie ze światów przemysłowych próżno szukać w tym regionie przestrzeni toksycznych i radioaktywnych pustkowi, występujących dość powszechnie na niemal każdym innym imperialnym świecie rojów. Nie jest więc niczym dziwnym, iż na przestrzeni całego imperium wielu gubernatorów i innych wysoko postawionych ludzi patrzy na Ultramar i jego sytuację z prawdziwą zazdrością. Ultramar jest feudalnym królestwem Ultramarins. Zależnym i lojalnym wobec Imperium ludzkości. Planety Ultramaru nie płacą imperialnej dziesięciny, a zamiast tego składają trybuty bezpośrednio zakonowi Ultramarins. Władcami poszczególnych światów samego Ultramaru są feudali, feudalni lordowie z zakonu. To właśnie dlatego mistrz zakonu Ultramarins jest również tytułowany Lordem Ultramaru. Nie jest to jedynie honorowy tytuł, wiążą się z nim wszystkie prawa, przywileje i obowiązki. Jakie można przypisać władcy małego, gwiezdnego imperium? Podobnie jak ma to miejsce w przypadku wszystkich innych planet w imperium, każdy świat ultramaru rekrytuje żołnierzy do garnizonów obronnych. Większość planet w imperium jest zobligowanych do zaopatrywania astramilitarum w nowe regimenty, jednak rodzime światy kosmicznych Marines należą do wyjątków. W przypadku Ultramaru rzecz ma się jednak trochę inaczej, o ile na planetach znajdujących się pod. Bezpośrednią władzą Ultramarins nie prowadzi się stałej, aktywnej rekrutacji, to władza synów Guillimana jest na tyle sprawna i skuteczna, że gdy zachodzi potrzeba, potrafią natychmiast wezwać pod broń kilkaset regimentów gotowych do walki gwardzistów. W rezultacie Ultramar może poszczycić się rezerwami gwardzistów weteranów, którzy toczyli bitwy na przestrzeni całej galaktyki, często biorąc udział w kampaniach u boku samych Ultramarins. Każda z planet Ultramaru jest także stałym źródłem rekrutów dla samego zakonu. Na przestrzeni całego ultramaru jego dumni obywatele oddają hołd pradawnym bohaterom z zakonu i dawnego legionu ultramarins, podnosząc głowy i patrząc na uwieczniające ich pomniki. Wiele z planet przykłada szczególną uwagę do pielęgnowania pamięci o tych Astartes, którzy urodzili się właśnie na ich planecie, czy też nawet w niedalekim sąsiedztwie od stojącego od tysięcy lat pomnika. Dla starych dynastii arystokratów kwestią honoru jest wysyłanie do zakonu nowych rekrutów. Rodzinne więzy łączące daną dynastię ze znanym w całym Ultramarze, bohaterem Zakonu, czy też samym jego mistrzem, jest dla tej dynastii wielkim honorem, związanym ze znaczną sławą i statusem, który utrzymuje się na wiele pokoleń. Stolicą Ultramaru jest makrak, zimny, skalisty świat o zajmujących spory obszar regionach polarnych. Mimo to planeta jest naturalnie zdolna do podtrzymywania ludzkiego życia, to właśnie na niej powstały, powstała forteca Hery, forteca klasztorna Ultramarins. Sam Ultramar jest zlokalizowany na galaktyczny południowy wschód, w pobliżu wschodniego krańca. W pobliżu jego granic znajduje się Eldarski światostatek Ianden, a niedaleko od jego, yy, od jego yy, granic można natrafić na wysunięte sądy dyplomatyczne Dominium Tau. Jak do tej pory Ultramar padł ofiarą ataku tyranickich flot rojów już dwa razy, a zagrożenie ze strony tyranidów dalej jest bardzo poważne na całym obszarze wschodniego krańca. Samo ma krak, jest planetą ponurą i skalistą, około czwartych mas lądowych planety to regiony górzyste i wyżynne, pozbawione wszelkiego osadnictwa. Mieszkańcy Makrak nie chcą żyć w tak niegościnnym klimacie, jednak Astartes nie są tak bardzo wybredni. Ich forteca klasztorna powstała na skalistym górskim szczycie, pośrodku szczególnie trudnych do zdobycia gór. Wewnątrz ich dumnej fortecy, w środku wielkiej świątyni odnowy zbudowano ołtarz dla prymarchy Robuta Guillimana. To tam jego ciało spoczywało na ogromnym, bogato zdobionym tronie przez ostatnie 10 tysięcy lat. Prymarcha został uratowany przed śmiercią dzięki niewrażliwemu na upływ czasu polu Stazy. Przez 10 mileniów, miejsce to było jednym z najświętszych w całym imperium i odwiedzanym przez całe miliony wiernych, którzy pragnęli na własne oczy ujrzeć twarz starożytnego prymarchy. Od czasu powrotu Guillimana do Ultramaru i wybuchu wojen plagi. Prymarcha przywrócił urząd tetrarchy i nakazał nowo mianowanym tetrarchom odbudowanie Ultramaru do swojej oryginalnej postaci 500 światów, wierząc, że jego decyzja co do podzielenia królestwa po drugiej Fundacji była błędem. Do innych ważnych planet dawnego podsektora Ultramaru należą. I tu lecimy z różnymi, z różnymi planetami. Kalt, czyli świat jaskin, jest pozbawionym atmosfery światem, którego mieszkańcy żyją w podziemnych miastach, gdzie śmiercionośne, trujące niebieskie światło gwiazdy ich układu nie może do nich dotrzeć. Jaskinia pod powierzchnią kalt są tak ogromne i zostały tak dobrze zagospodarowane, iż powietrze jest w nich równie czyste, co w każdym mieście na powierzchni ma krak. Kalt było niegdyś żyznym, bogatym światem, którego populacja dynamicznie rozwijała handel i przemysł. Do czasu inwazji legionu niosących słowo w trakcie herezji Horusa. Choć w swoim regionie przestrzeni to właśnie Kalt jest najbardziej wyspecjalizowany, a jego populacja produkuje ogromne ilości dobrej jakości pożywienia w swoich kryptach pokarmowych, mieszkańcy planety preferują sprowadzanie na planetę innych rodzajów pożywienia z pobliskiego układu układu IAX. Kalt jest przede wszystkim znany ze swoich ogromnych stoczni orbitalnych, które zaopatrują w okręty Zakon Ultramarins, Gwardię Imperialną oraz prywatnych. Cywilnych armatorów. Espandor to jest świat graniczny. Świat Espandor jest najodleglejszą od Makrak planetą Ultramaru. Jest to świat o wielkich lasach, którego główne miasta są położone na zachodnich brzegach dwóch, jedynych kontynentów planety. Wszyscy mieszkańcy Espandoru wywodzą się od oryginalnych kolonizatorów z Makrak i czerpią z tego ogromną dumę pomimo trudów dnia codziennego, na które wskazuje ich klimat planety. Zgodnie z tradycją, Espandor został skolonizowany w trakcie epoki zamętu przez zepchniętych z kursu i wyrzuconych przez burze osnowy w okolicy planety kupców. Jest to planeta o najmniejszym zagęszczeniu ludności ze wszystkich planet ultramaru. Iax to świat ogrodów. Było, mm, Iax było niekiedy nazywane ogrodem ultramaru. Klimat i żyzność planety sprawiła, iż stała się ona jednym z najbardziej naturalnie produktywnych światów Imperium. Mieszkańcy planety wykorzystali jej naturalne uwarunkowania do stworzenia dobrze zarządzanych, wyspecjalizowanych farm i lasów uprawnych. Na Iax nie ma wielkich miast, zamiast tego jej powierzchnię pokrywa wiele pomniejszych miasteczek połączonych dzięki skutecznemu systemowi szybkich hydrostrat. Najstarszą i najlepiej zurbanizowaną częścią planety jest starożytne miasto pierwszej przystani, której cytadela przetrwała wrogie bombardowania i inwazje na przestrzeni wielu stuleci. Legenda głosi, że sam Guilliman często odwiedzał planetę oraz że kochał ją tak mocno jak samo Makrak. I jak zostało zniszczone w trakcie wojen plagi i ucierpiało na skutek bombardowania wirusowego przeprowadzonego przez Mortariona i jego gwardię śmierci. Konor to świat Kuźni to jest planeta pod władaniem adeptus mechanicus. Choć tej planecie jest kulturu, kulturowo bliżej do reszty planet Ultramaru, technicznie jest to świat podległy fabrykatorowi Generalnemu Marsa. Mimo to konor, często polega na Ultramarins w kwestii własnej obronności, a owoce ich pracy są najczęściej wykorzystywane przez siły zakonu. Parmienio Parmienio to świat treningowy Ultramarins wykorzystywany głównie do podnoszenia taktycznych i strategicznych umiejętności neofitów zakonu. Prandium. Świat śmierci był niegdyś światem tętniącym życiem. Osadnicy w Makrak założyli tam kolonie, na krótko po upadku Herezichorusa. Dzięki łagodnemu klimatowi i dziewiczemu środowisku lud Prandiu e, z czasem zaczął prosperować. Planeta stała się nawet jednym z najpiękniejszych klejnotów w, w koronie ultramaru, planetą e, o niezrównanym bogactwie i pięknej, naturalnej faunie. Ostatecznie jednak planeta została ogołocona z wszelkiego życia i atmosfery na skutek inwazji tyranidów. Talasa Prime to jest inkwizytorski świat forteczny, wszelkie informacje są zastrzeżone. Talasar to świat oceaniczny. Talasar jest planetą o sztormami morzach i niewielkich skalistych wysepkach. Jedyny kontynent planety jest znany jako Glaudor, który na kilka lat po zakończeniu się herezji Horusa stał się miejscem epickiej bitwy między orkami a ultramarins. Trójświecie: Quintarn, Tarentus i Masali. To są światy agrarne. Te planety orbitują wokół, wokół wspólnego, większego ciała niebieskiego. Ich powierzchnie pokrywają bardzo zielone, wielkie na setki kilometrów kwadratowych miasta, magazynujące wodę dzięki absorberom atmosferycznym i podziemnym zbiornikom. Miasta Trójświecia są chronione przez gigantyczne kopuły. Pod którymi wyrastają wysokie, naturalne lasy i ogrody, które są równie bujne, co ich odpowiedniki, na innych planetach Ultramaru. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat Ultramaru. W następnym będzie organizacja zakonu e, przed i po herezyjna, mam nadzieję. Nie, nie będzie, czyli po prostu będzie, będzie organizacja. E, jak wygląda, to co? Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć! Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.